Jakbyś technicznie.
Nie potrafię na to odpowiedzieć. Nie zapominaj, że coś takiego jak umasowienie motoryzacji, umasowienie indywidualnego transportu kołowego, to są Stany Zjednoczone. Bo kraj o gigantycznych przestrzeniach, w przeciwieństwie do dwóch pozostałych krajów o gigantycznych przestrzeniach, nie aż tak straszny w sensie terenu czy pogody, jak Rosja czy Chiny, zdecydowanie bogatszy, a przez wprowadzenie demokracji bogactwo schodziło w dół. Bogactwo, no w sensie dobrobytu normalnego człowieka. W związku z czym z absolutną swobodą i naturalnością traktowano wszystkie przejawy ułatwiania sobie życia. No a nie da się ukryć, że transport kołowy, czy to będzie bryczka, czy to później będzie samochód, to jest ułatwianie sobie życia. Więc de facto Ameryka jest w tym sensie ojczyzną samochodów.